Kasia Szczucinska. Pozwól mi, Boże. Czyta Bogdan Dmowski. Pozwól mi, Boże, taką miłość przeżyć, która by umarła ze mną. Pozwól dojrzale przemienić pożądanie w miłość wzajemną. Daj mi w przydziale takie istnienie, które miłością do końca pozwoli obdarzać niestrudzenie i świecić blaskiem słońca. Podaruj mi serce cierpliwe, takie, co z sobą uniesie smak pierwszego ust dotyku we wspólny, wielokrotny wrzesień.